Jezus powiedział do arcykapłanów i starszych ludu: Co myślicie? Pewien człowiek miał dwóch synów. Zwrócił się do pierwszego i rzekł: Dziecko, idź dzisiaj i pracuj w winnicy. Ten odpowiedział: Idę, panie, lecz nie poszedł. Zwrócił się do drugiego i to samo powiedział. Ten odparł: Nie chcę. Później jednak opamiętał się i poszedł. Któryż z tych dwóch spełnił wolę ojca? Mówią mu: Ten drugi. Wtedy Jezus rzekł do nich: Zaprawdę powiadam wam, celnicy i nierządnice wchodzą przed wami do Królestwa Niebieskiego. Przyszedł bowiem do was Jan drogą sprawiedliwości, a wyście mu nie uwierzyli. Celnicy zaś i nierządnice uwierzyli mu. Wy patrzyliście na to, ale nawet później nie opamiętaliście się, żeby mu uwierzyć. Zwróćmy uwagę na kilka takich szczegółów w tym dzisiejszym słowie. Pierwsze to jest to, że Jezus zaczyna tę swoją przypowieść od słów: co myślicie? Co myślicie? To nie jest tak, że Jezus opowiada i, i mówi, tak jest i tak ma być, ale zaprasza nas do myślenia, do rozmyślania, nawet do jakiegoś sporu, do jakiejś dyskusji, do tego, żebyśmy zaczęli myśleć. I rzeczywiście ta przypowieść bardzo zmusza nas do myślenia, zaprasza do rozmyślania. Jest nad czym pomyśleć, spojrzeć z różnych stron na jakąś sytuację. Co myślicie? Piękne zaproszenie Jezusa. Chodźcie, porozmyślamy razem. Pomyślimy nad tym wszystkim. Co myślicie? Inne to jest to, że zwraca się ojciec do swoich synów. Dziecko, dziecko, idź i pracuj w winnicy. I odpowiedź: idę, panie. Dlaczego nie idę, ojcze? Idę, panie. Pokazuje to wielki, owszem, szacunek dla ojca, ale z drugiej strony widzimy tu, brakuje miłości. Bardzo oficjalnie, formalnie zwraca się syn do ojca. Idę, panie. I nie poszedł. Czyli ten człowiek niby ma bardzo dużo szacunku, ale już widzimy, że brakuje miłości. I może dlatego nie poszedł, ponieważ brakowało miłości. Brakowało tej siły, która da mu siłę nie tylko powiedzieć coś, obiecać, ale zrobić też, pójść pracować. I jeszcze zwróćmy uwagę, że i tydzień temu, i dziś, i jeszcze za tydzień, cały czas jesteśmy jakby w winnicy. Jest zaproszenie do pracy w winnicy. W zeszłym tygodniu byli, był gospodarz, który zapraszał do pracy w winnicy. Co trzy godziny wyjeżdżał i zapraszał nowych, czemu tu stoicie bezczynnie, chodźcie, pracujcie w mojej winnicy. Dziś też słyszymy, idź, pracuj w mojej winnicy. Czemu winnica?
Nam teraz to się może trochę różnie kojarzyć, bo bardzo często jest problem alkoholizmu i samo, sam alkohol może nam się źle kojarzyć i winnica, i wino, różnie sobie to, to kojarzymy, ale w tamtej kulturze wino to był symbol radości, to było coś normalnego, coś codziennego. Wino to było coś, czego nie mogło zabraknąć, tak jak na weselu w Kanie Galilejskiej, nie mogło zabraknąć wina. Wino było, było i jest w, w Biblii symbolem miłości i symbolem radości, symbolem Pana Boga. Dlatego Pan Bóg obiecuje nam, że w niebie będziemy pić najlepsze wina. I, i to nie jest symbol jakiegoś zła, jak alkoholizm. Często my myślimy, często jesteśmy, można powiedzieć, zepsuci, mamy zepsute myślenie na temat wina, bo, bo gdzieś ktoś nadużywa tego wina. Ale tutaj praca w winnicy, to Pan Bóg zaprasza do, do jakiegoś królestwa miłości, do tego swojego gospodarstwa, gdzie, gdzie jest wino, gdzie jest miłość, gdzie jest radość. Czyli to, to czegoś zupełnie pięknego. No tam trzeba najpierw popracować, żeby, to, żeby była ta radość, żeby to była ta miłość, trzeba też popracować. I to jest też ważny element, że nad relacjami, nad dobrą miłością, nad, nad tym, żeby była radość w życiu, trzeba też trochę się natrudzić, trzeba też popracować. Zwróćmy uwagę, do kogo Jezus zwraca się, kiedy mówi tę przypowieść? Do arcykapłanów i starszych ludu. Do arcykapłanów i starszych ludu. Co to znaczy? Czyli ludzie wierzący, bardzo religijni, którzy nie przyjęli Jezusa. I Jezus później to sam komentuje, mówiąc: zaprawdę powiadam wam, celnicy i nierządnice wchodzą przed wami do Królestwa Niebieskiego. Czyli arcykapłani i starsi ludu to ci, którzy powiedzieli Bogu tak, idę za tobą, i kiedy Bóg posyła Zbawiciela, Jezusa, swojego Syna, oni nie idą za Nim. Chociaż pięknie mówią, to niewiele robią. I z drugiej strony celnicy nierządnice to już jest symbol największego zła, największego grzechu. Ci ludzie, chociaż powiedzieli najpierw nie Bogu, nie Bożym przykazaniom, to jednak za Bogiem poszli. Czyli pokazuje to raz, pokazuje tę różnicę między ludźmi, którzy Bogu tak pięknie mówią i obiecują, a jednak nie przyjęli zbawienia, i ludzie, którzy nie zwracali uwagi na Boga i nie wypełniali Jego przykazań, nie chcieli Jego słuchać, jednak widząc Jezusa, uwierzyli w Niego, zmienili swoje życie, poszli za Jezusem. I dziś też to jest dla nas słowo, przede wszystkim słowo wiary. Czy jestem otwarty na Pana Boga? Czy dążę do Niego? Czy się rozwijam w życiu duchowym? Czy, czy pracuję nad sobą? Czy coś się zmienia w moim życiu duchowym? Czy może moja wiara jest taka, że Panu Bogu mówię zawsze tak, tak, Panie, ale tak naprawdę nic nie robię, nie zmieniam się, nie pracuję nad sobą, nie dążę do jakiegoś rozwoju życia duchowego.
I zwróćmy uwagę na te sytuacje, które mamy oddzielnie na tych synów. I zwróćmy uwagę nie tylko w kontekście wiary, ale też w naszym zwykłym życiu. Jeden mówi: idę, Panie, lecz nie poszedł. Idę, Panie, lecz nie poszedł. To jest problem często, że dużo mówimy, mało robimy. Że coś naobiecujemy, a później nic z tego nie wychodzi. Komuś coś powiemy, damy jakieś słowo, ktoś już ma jakąś nadzieję, czeka na coś, że coś zrobimy, a my tego nie robimy. Jak często w naszym życiu. Zwróćmy uwagę na, na te sytuacje w naszym życiu, w którym za naszymi słowami, pięknymi słowami nie idą czyny. Myślę, że każdy z nas może gdzieś znaleźć w swoim życiu coś takiego. Ktoś więcej, ktoś mniej, ale czasem tak bywa, że coś powiemy, coś naobiecujemy, ktoś czegoś od nas oczekuje, a później nie robimy. Pięknie mówimy, jak posłuchać człowieka, to wydaje się, no genialny człowiek, piękny człowiek, a później patrzysz na jego życie i zupełnie coś innego. Żeby nie rozchodziły się nasze słowa, nasze obietnice z naszymi czynami, z naszym postępowaniem. I drugi, nie chcę, później jednak opamiętał się i poszedł. Nie bójmy się zmienić swojej decyzji. Te, te pierwsze nie chcę często jest takim emocjonalnym. Ktoś mnie o coś poprosił, nie, nie zrobię tego, nie, nie, nie chce mi się. Pójść do kościoła? Nie, muszę odpocząć, nigdzie nie pójdę, nie będę się teraz modlił, nie pomogę ci teraz, nie będę. I ktoś nam coś prosi o coś, coś proponuje, czy sam Pan Bóg, czy, czy drugi człowiek. Pierwsza reakcja jest nie, ale to jest często reakcja emocjonalna, bo w tym momencie mam zły nastrój albo mi się nie chce, po prostu coś planuję innego i powiem nie, a później tak, no nie, no, jakoś nie, głupio nam z tym, żeśmy powiedzieli nie. Chodzimy i tak jakoś, no, no można było jakoś się trochę tam zebrać i zrobić to. I nie bać się zmienić swojej decyzji. Bo często po, po czymś takim, że powiemy już nie, no to może, nie, może trzeba było się zgodzić, no ale już coś, powiedziałem nie, to nie. A dlaczego? Można zmienić. Podejść, przemyślałem sprawę, dobra, zrobię to. No, to powiedziałem, najpierw to w emocjach powiedziałem, ale teraz myślę, nie, jednak zrobię, chodź, zrobimy to. Dobra, pomogę ci. No, pójdę na mszę świętą, pomodlę się. Żeby nie bać się zmienić swojej decyzji, swojego słowa w dobrą stronę. Do tego też nas zaprasza dzisiaj to słowo. I w ogóle warto zwrócić uwagę na to, w którą stronę się zmieniamy. Czy jesteśmy takimi ludźmi, którzy najpierw mówili piękne, tak, tak, oczywiście, tak jak ci faryzeusze, arcykapłani, starsi ludu. Mówiliśmy Panu Bogu tak, mówiliśmy ludziom tak, dobrze, żeśmy się zachowywali, jesteśmy wspaniali, a później coraz gorzej, gorzej, gorzej. Czy może właśnie jesteśmy takimi celnikami, grzesznikami? Nie, nie, nie.
A później jednak widać, że z czasem coraz bardziej się otwieramy, coraz bardziej się zmieniamy. W którą stronę się zmieniamy, patrząc na, nie wiem, na tydzień, miesiąc, rok, na jakiś ostatni etap naszej, naszego życia. Widzimy jakieś zmiany w sobie, w którą stronę się zmieniamy? Jesteśmy coraz lepsi czy coraz gorsi? Pamiętam na wykładach z psychologii ksiądz, profesor, psycholog, opowiadał mi kilka razy, to słyszałem ten przykład od niego, do tej pory go to pamiętam, że czasem przychodzi dziewczyna i pyta księdza, no spotkałem jakiegoś chłopaka i tak myślę, czy to on, czy nie on, czy, czy, czy to mój przyszły mąż, czy nie, czy, czy mam jakoś rozwijać tę relację, czy nie, może ksiądz mi coś poradzi. I wtedy piękna odpowiedź mówi, nie patrz na to, jaki on jest, a patrz na to, w którą stronę się zmienia. Bo może jest jakiś taki niezbyt jeszcze, ale widać, jak on pracuje nad sobą, jak się i do Pana Boga się ciągnie, i na spowiedź chodzi, na rekolekcje jeździ, i pracuje nad sobą, i widać, że się zmienia w dobrą stronę, i, i chce, i stara się, i, i coś mu się udaje. A może jest super chłopak, ale jakiś leń, nie pracuje nad sobą i coraz gorzej, i coraz gorzej, i gorzej. Zwróć uwagę, w którą stronę on się zmienia i to jest wyznacznik, czy warto z nim wchodzić w jakieś relacje, czy nie. Myślę, że to jest coś, co, taki obraz, który pokazuje na nas samych, żebyśmy patrzyli, w którą stronę my się zmieniamy. Czy rzeczywiście jesteśmy tymi, którzy powiedzą, idę, Panie, lecz nie poszedł? Czy jesteśmy tymi, którzy powiedzą, nie chcę, później jednak opamiętał się i poszedł. Obyśmy byli tymi, którzy zmieniają się ciągle w lepszą stronę. I na to niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii, z Panem Bogiem.